Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak pobrać WinRAR, czyli program do, jak to się mówi, wypakowywania tekstur paków do Minecrafta. Klikamy w pierwszy link i klikamy sobie to. Zamykamy reklamy. Ja już mam to pobrane, więc jest tutaj. Zapisujemy i wchodzimy w to. No i w sumie tyle, mamy już WinRARa, a w następnym odcinku pokażę, jak po prostu pobrać tego teksturpaka, co ja mam, co był pokazywany w poprzednim filmie.